Hej wszystkim, z tej strony Attaccama na waszych ekranach kolejny odcinek z The Sims 4. Kochani, tutaj nasza Layla już wstała, chyba idzie sobie coś zjeść, tak? Widzę, że idzie zjeść sobie naleśniki, to bardzo dobrze, bo jest głodna. Czy Daniel gdzieś idzie do pracy? Nie, ma wolną sobotę i jest to bardzo, bardzo fajne, dlatego że chciałam z nimi pojechać, słuchajcie, do tych granitowych kaskad, czy gdzie to tam? Nie, to nie są granitowe kaskady. Wiecie, na te takie jakby obozowisko, czy coś w tym stylu. Z tym, że chciałabym wcześniej jeszcze postarzyć naszą Zosieńkę. Zosia już dość długo jest tym dzidziusiem, więc myślę, że przyszedł czas na to, żeby ona troszeczkę tutaj dorosła. Gdzie ty idziesz? Aha, bo on chce się przytulić. <laughs> Dobrze. Okej, to idź go przytul. Daniel, ty później też możesz iść coś zjeść. Ty, mała kochana, jeszcze sobie śpisz. A, więc to tutaj w sumie tak. Higiena. Czy ty się możesz sama <laughs> kąpać? Chyba nie. Czas na kąpiel z bąbelkami. Poproś mamę. Poproś mamę. Ale to jak wstaniesz, ona sobie teraz dokończy jedzenie. Aha, i ty sobie wziąłeś ciasto, no dobrze. I razem tam sobie będziecie jeść. Okej, widzi mi się to, słuchajcie. Aha, ty nie dokończyłaś. Aha, bo byłaś po prostu najedzona. No dobra, rozumiem. I jak ją wykąpiesz, no to słuchaj, zrobisz tak, zbierz cały plon, podlej. Czy ja mogę tutaj gdzieś odchwaszczać albo coś? Nie, zbierz cały plon i podlej. Dobra, no to co, to wszystko będzie, tak? Czy tu mamy coś do ewoluowania? Mamy. Tu nie? Ewoluuj. To ona chyba wszystko ewoluuje, że tak powiem. Chodź, dzień dobry. Dzień dobry, księżniczko. Dobra, a czemu idziesz z nią na dół? Mogę wiedzieć, co ty robisz? Przepraszam bardzo. Ty przyszłaś tu, żeby porozmawiać z nią o kąpieli, żeby ją zanieść tam do góry, tak? No tak, to miało sens, Layla. Mhm, okej. Całkowicie to miało sens. Daniel, słuchaj, ty nie będziesz tutaj z nią teraz nic robił, tylko zmienisz sobie strój. Słuchaj. Gdzie ty idziesz? Nie, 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 stój, nie ogarniam. <laughs> Działania, nie, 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 stroje, rozbierz się do naga, no jasne. Okej.
I wiesz co? Weź sobie może, nie wiem, poćwicz trochę jogi. Ćwicz jogę, o. Tak na rozluźnienie dzisiejszego dnia. A tu proszę bardzo.
Oh, oh, Orgo una, Menku.
Kto to je gąbkę? Kto to je gąbkę? Zdobyta umiejętność wewnętrznej harmonii.
Oh.
Dzięki swojej nowej umiejętności przebierać różne pozycje jogi oraz wykonywać masaż na wyższych poziomach.
Woo!
Okej, wow, fajnie. Zosieńko, zmień sobie strój na taki i chodź się tutaj troszeczkę pobaw jeszcze tymi klockami. Badaj kształty. Co jest? Zacięłaś się. Skostniałaś. Chyba ci zimno. Zobaczcie, no zacięła się. O, okej. <laughs> Ogarnęła, że ma coś robić. Dobra. To leć. Leć się baw, bo ja jestem ciekawa właśnie, jak te kształty później wyglądają, jak ty się bawisz. Chciałabym, żebyś jeszcze osiągnęła tutaj. Głodna jesteś. Dobra, wiesz co? Weź zostaw na chwilę tą jogę. Weź jedzenie dla Simki o imieniu Zosia i weź jej na przykład kanapka z serem i szynką. Weź to dla niej, dobra? Śmierdzisz? Nie, jeszcze nie aż tak. Okej, widzę, że tam sobie konkretnie dałeś wycisk. Layla, ja tu muszę posprzedawać te twoje rzeczy, bo... Zobaczcie.
Oh, Congaloy.
No to nie jest jakoś strasznie wartościowe.
Arnarb Zurza.
O Jezu, ile tego jest. To, no, ale dobra, no zawsze to jakiś zarobek, nie? Zawsze to jakiś zarobek.
Aribe Bakinja.
Co to jest?
Sosin Offbook.
Dzwonki. A skąd ja to mam?
Swaby Banja.
Pietruszka. To jest co? Truskawka. Ej, ale chwilę, ja tu nie mam chyba truskawki.
Plushi.
Czy mam?
Niminu.
Co to jest? Pietruszka?
Yeshla.
Winogrona? Truskawki. Mam truskawki. Dobra, to mogę sprzedać. Okej. Co ty będziesz robiła? No dobrze, jak chcesz, to idź sobie pograj w szachy. Chociaż wiesz co, wolałabym, żebyś jak już, to żebyś sobie poćwiczyła śpiewanie, bo wiesz dlaczego. Czy ty jesz?
Hello, Gwenji.
Zosia, czy ty zjadłaś? Nie, podejrzewam, że nie. No właśnie. Więcej opcji. Opieka nad małymi dziećmi i teraz tak, daj jedzenie. Daj jej jeść.
O, zostaw to. I to ty musisz iść do ojca, tak? Po schodach, a on sobie na dole pewnie czeka. No jasne, jeszcze sobie siedzi. Brawo, brawo, tatuś. Co wy robicie? Jezu, sicko. Aha, bo on ci dał jedzenie. No już, już będziesz jadła spokojnie. <laughs> Okej, dobrze, że to się nagrało. <laughs> Jestem w szoku, co się przed chwilą stało. Moje Simsy są jakieś paranienormalne. Halo, <laughs> ja się ich boję. Dobra, Zosia jest nawiedzona. To już się dowiedzieliśmy. O, masakra. Weź sobie jeszcze trochę poćwicz tą jogę. Ćwicz jogę. A ty dalej tu śpiewasz, tak?
La ti do. Do re mi fa sol la ti do.
Ale słuchajcie, ona już lepiej śpiewa.
La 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 la.
Tu jest słuchaj muzyki przez 2 godziny. A czy ja mogę słuchać muzyki na przykład...
La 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 la. La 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 la.
Rozmawiaj, wyślij SMS. Czy ja mogę słuchać muzyki przez telefon?
Do re mi fa sol la ti do.
Chyba nie bardzo, no ale dobra.
Do re mi fa sol la ti do.
Ale już bardzo ładnie ci idzie. A ty, Zosia, jesz sobie. Okej, i teraz ktoś ci musi wyjąć. Chodź tutaj. <laughs> Wyjmij. Sprzątnij, a ty możesz iść... Która jest godzina? 12. No to możesz iść się trochę popluskać, chociaż... Dobra, chodź. Wolałabym porozwijać twoje umiejętności, no ale już dobra, możesz się trochę popluskać w tym basenie. Albo wiesz co? Nie, nie w basenie.
Yapis bar.
Weź sobie tablet, rysuj z lamą i chodź tutaj. Chciałaś się domkiem dla lalek pobawić, a ja ci zmieniłam plany, co? Zmieniłam ci plany, malutka. W ogóle chcę zobaczyć, jak to wygląda, słuchajcie. Mam nadzieję, że znowu nie zrobisz czegoś takiego. Aha, to sobie tutaj siadasz na podłogę. Dobra. Ojej. No prawie dobrze ci idzie. <laughs> O. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Lama! Jej! Okej, co ty robisz? I oczywiście komputer. Wiesz co?
O kurczę. Drugi poziom wewnętrznej harmonii. Okej, dobra, to jak sobie to osiągnąłeś, to spoko. Pójdź na dwie randki. Wy jeszcze nie byliście na randce żadnej. Idź się umyj.
System.
<laughs> Idź się umyj, bo śmierdzisz. I weź sobie coś do jedzenia. A ty, Layla, ty też jesteś głodna i weź sobie zrób siusiu, bo chciałabym utrzymać wasze paseczki tak mnie... O kurde! No pięknie. To potem jak zjesz, to weź napraw i sprzątnij to. Co ty robisz tutaj? Dalej? Dalej sobie rysujesz z lamą. Okej, wolno tu idzie. Słuchajcie, wolno idzie te umiejętności. A później pęcherz. No zaraz się załatwisz, spokojnie. <laughs> I później zrobisz coś takiego, że piecz.
Bars.
I chciałabym... Nie, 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 to musi być gotuj?
Hersinoi. Woohoo!
Czekajcie, przyrządź. Gotuj. Gotuj tort? Niesłodzone ciasto z mączką chleba. Nie, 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 nie. Ja bym chciała tort jakiś. Ciasto czekoladowe. Ciasto truskawkowe masz później zrobić, bo ona będzie ten. To też wytrzyj. I to też wytrzyj, bo serio tu się naprawdę robi nieciekawie. I naszą Zosię dzisiaj postarzymy. A następnego dnia pojadę sobie właśnie gdzieś... O kurczę! Czy to jest bezpieczne, żebyś ty to naprawiał? Wiecie co? Ja to zapiszę, bo nie chcę takich przykrych sytuacji. No przecież tu jest woda, no to najpierw powycieraj to, a potem możesz to ewentualnie naprawić. Ale jaja, zobaczcie. Wszystko nam się popsuło. A ty tutaj dalej sobie siedzisz. No dobrze. A może byś teraz z tym tabletem, nie wiem, graj w simowe kształty. Tak troszkę zmień na coś innego. Idziesz gdzie indziej usiąść. Okej. To ma sens. Dobra, pokażcie, co wy tu robicie. Ty wycierasz. <laughs> Ja to wyrzucę już, dobra? Ja to już wyrzucę. Ty to będziesz naprawiał. Ty co miałaś robić? Ja zapomniałam, co ty miałaś robić. Coś chciałam... Aha, no miałaś tort zrobić. I co, nie zrobiłaś? Czy zrobiłaś? I gdzie on niby jest? A jest! Dobra, no to co? Damy go do lodówki. Jest godzina 15 i teraz tak, możesz zadzwonić. Czy ja w ogóle mogę ją postarzyć? Bo wiecie, ja tak... Więcej opcji. Działania? Nie.
Czekajcie chwilę, bo... Nie, nie, otwórz. Gdzie tu jest otwórz? Wiecie, o co chodzi? Ja nie wiem, jak ją postarzyć. Wiem, że tak można, ale... Podnieś... Dobra, nie wiem, może na świeczkach będzie można. To czekajcie, poczekam, aż on to naprawi. To ty się zajmij sobą, ty co będziesz robić? Okej, a to? Oglądaj, jak ona się bawi. <laughs> O! Dobra, Daniel, dawaj. Okej, spoko, naprawiłeś to. Szacuneczek.
Kabinka Bayuni. Dimbish Bomzoy.
Otwórz. I teraz tak. Tu.
Huh?
Dodaj świeczki urodzinowe.
Goribine Kim Lamina. War?
Weź porcję dla Simki o imieniu Zosia. O, i teraz czekajcie. Pomoc ze świeczkami. Niech tatuś cię trzyma. Wiecie co, ja nie będę tutaj nikogo zapraszać, bo to takie, wiecie, kameralne jest. I myślę, że tak rodzinnie będzie w porządku. Chodź, chodź nasza Zosieńko, czas już dorosnąć. Znaczy dorosnąć. No po prostu czas tutaj się postawić.
Woo!
Jej!
Nubim!
Dmuchamy! <laughs> Jej! Okej, dobra, lecimy dalej.
Woo! Sarpava.
Jej! Słuchajcie, jest! Zosia zmieniła grupę wiekową. Wybierz aspiracje i cechę, aby zastąpić cechę głuptasek. Kreatywność umysłowe, metoryczne, społeczne. Ja bym chciała kreatywne. Fenomen artystyczny. Wow! <laughs> I co tutaj teraz zrobimy? Na przykład, żeby była, nie wiem, wesoła. Ona jest taka wesoła, wesoła zawsze taka była. Starsi, mądrzejsi. Jej! <laughs> Ale fajnie. Ale fajnie. Ale wyglądasz trochę jak taki chłopiec, no nie? Czekajcie. Zaraz ją sobie tutaj zobaczymy, choć zmień sima. Nie tego. <laughs> Ty chodź. Poczekajcie, podejdź tutaj. Albo tatuś niech cię... Wiem, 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 bo wiecie co? Chciałam ładne zdjęcie i nie wiedziałam, co ja mam robić, żeby to ładne zdjęcie wyszło. I już wiem, a więc tak. Więcej opcji. Przyjazne, obejmij. I z mamusią też. Więcej opcji. A, nie tak, nie tak miało. Ty ją obejmiesz. Więcej opcji, przyjazne, obejmij. Tak. I tak miało być. Tak chciałam zrobić. Właśnie.
Sneerzo.
Ogamoiva.
Tokibu.
Okej.
Oh, just
Co się tu w tych Simsach moich dzisiaj dzieje?
Rambla.
Joy.
Ooh.
Nimna Chazawizo.
Jej!
<laughs> Bula.
Kiniku Swarspa.
Okej, dobra, słuchajcie.
Rosala? Gugu Short.
Teraz tak, porobiłam zdjęcia, wszystko fajnie i chodź mała, pokażesz się tutaj nam w.
Pinawu Jasapa. <laughs>
Bema.
Nie, a zmień sima? Czemu nie można? No dobra.
Ubnate Unga.
Zostaw. A nie, ojejku, skasowałam ci, chodź. Zaplanuj stroje.
Dwee.
Jestem ciekawa. Jestem ciekawa, jak wygląda.
Kenny Siwalo.
O, no nie jesteś jakaś szczególnie ładna. <laughs> Chyba. No ale dobrze, ojejku, nie udałaś się. <laughs> Chyba że to ta, no nie wiem. Ale taka pultaśna jesteś na twarzy strasznie. Chociaż w tych włoskach całkiem ci ładnie. Możecie dać znać. No wydaje mi się, że jakaś szczególnie ładna ona tutaj nie wyszła. Nie, w tych włosach nie. W tych nie, bo ją pogrubiają. Wydaje mi się, że te będą w porządku. Wydaje mi się, że tak będzie ok. Tutaj nie mogę nic zrobić. Tylko ją ubierzemy. Ja ogólnie mam bardzo mało rzeczy. Bardzo mało rzeczy dla dzieci. Wszystkie są, wiecie, takie no dla dorosłych z modów, więc będę musiała się tu postarać, żeby jakoś ładnie ją ubrać. Nie, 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 nie. A pokaż się w ogóle bez niczego. Czy ty jesteś taka pultaśna, czy nie? No, troszkę tak. Troszkę tak. Ale nam to nie przeszkadza. Okej, nie, to jest brzydkie, słuchajcie. Znaczy nie jest brzydkie, ale no takie nie na co dzień. A sukienki jakieś? Takie stroje to nie są. A to? To jest ładne. To jest ładne! Tak nie będzie widać w sumie. Dajcie to białe O, to jest ładne! Zostawiamy jej to. Zdecydowanie. I teraz jakieś butki. Na pewno trampki będą fajnie wyglądały do tego. No i spoko. Teraz, o, ładnie wyglądasz. Tylko te buty, wiesz? Tylko te butki. Jakieś balerinki na przykład. Nie wiem. A to są takie lakierki. No ale niech będą, dobra. Co to jest? Sportowe. No ty sportowe będziesz dość często ubierać, bo ja tutaj zamierzam, wiesz, figurkę tobie zrobić ładną.
Czekajcie, bo tak zwykłe takie o na przykład i do tego jakieś spodenki, no nie wiem, jakie takie, nie, takie nie. Nie, takie dresowate też nie. O, te są fajne, w pączki. Weźmy te w sowy. I mogą być. <laughs> Czekajcie, butki, te mogą być, nie? Chociaż w sumie te by były lepsze chyba. Nie, zdecydowanie te. Nie wiem, no to wygląda trochę jak piżama, więc chyba to zmienię jednak. Bym musiała popobierać, tak jak wam mówię. Dobra, zostawię tak. To wygląda jak ze Slazengera by było. Uuu. <laughs> Co to jest? Piżamka. O właśnie, i teraz zrobimy te ponczusie. I jakąś ładną białą koszulkę, ale taką, wiecie, białą, białą. O, może być. A kapci nie chcemy. Kapci nie chcemy. Kapcie fu. <laughs> Kapcie fu. To jest na przyjęcie, tak? Na przyjęcie to też bym chciała jakąś sukienkę. Jakąś sukienkę. To jest ładne. A to jakie ładne. To weźmiemy. Ale tak nie za dużo tego białego. To jest dopiero dziecko. Niech się nabawi. <laughs> Niech się nabawi na różowo. A co to jest? <gasps> Ja to pobrałam i to jest śliczne. O raju. A czemu ja nie miałam tego we wcześniejszych do wyboru? Ale na przyjęcie to nie pasuje za bardzo. Cholerka, no. <laughs> Co by jej tu wybrać? Może taki strój? Nie, ten mi się bardziej widzi. Okej. Taki niebieski niech będzie. No dobra, kochani, tak ona wygląda. Cóż, mówię, jakaś śliczna, piękna nie jest, ale na razie będzie w porządku. Pomalujemy ją jakoś i... <laughs> Ciekawe, po kim ona taka pultaśna jest, się zastanawiam. Oczywiście nie chcę tutaj zmieniać, żeby używać modów czy cokolwiek. Gdyby ktoś się pytał, da, możesz ją zmienić, to ja właśnie bym nie chciała. Siku ci się chce, tak? Słuchajcie, ja nigdy nie grałam dzieckiem. <laughs> W tych Simsach nie grałam jeszcze dzieckiem. Możecie pokroić tort.
Uh-huh. Uh-huh.
<laughs> Habinka Bayuni, Dimpish Bonzoy, Wixona Zarspa, Penthip Babri, Pinchy, Gata.
Weź kawałek. Ty też weź kawałek. I ty też weź kawałek. Weźcie sobie wszyscy po kawałku i zjedzcie. Będzie trzeba zmienić jej pokój, ale ja to zrobię już poza odcinkiem, żeby... O kurczę, jak to już zjadłeś?
Clevite Brenatu.
Woo! <laughs> Sarpava.
Doyum Galabe. <laughs> Mirvalis.
Chodź tutaj, mamusia, usiądź sobie i tatuś też sobie tutaj usiądzie.
Yip, yip, yip. <laughs> Yip, yip, Zagu.
Chodźcie.
<laughs>
Ten tablet mi tu przeszkadza.
Spobani,
Aha.
Nie mogę go przenieść.
Arveni, Boucharp Sposhin, Befite Grino, Bars! Quofi Baruda.
<laughs> Ale świetnie.
Ibu. Retino. Friffa. Flazzle Vilpa.
Ooh.
Abimi?
Okej, jak wiecie, robię zdjęcia, oczywiście, bo czemu nie? Idziesz? Idziesz usiąść? Bo chciałam wam wspólne zdjęcie zrobić.
Eater Gube.
Chodź.
Ho ho ho, Grasha.
Okej. Aha, bo tatuś tabletem, no pewnie.
Uh-huh.
Nie, Zosia! Stop! Stop! <laughs> Czekajcie, bo tu tak na tle śmietnika to też. No dobra, wystarczy mi zdjęć. <laughs> A skąd to się wzięło tu? Okej, spoko. Wiecie co, ja chociaż łóżko jej zmienię, bo <clears throat> ona to łóżko ma takie, że tam nie będzie mogła spać. Więc to łóżeczko może sobie iść już. I tu mamy, <clears throat> wybaczcie, tu mamy jakieś łóżeczko dla dzieci. To jest, ale takie, A jakbym ja wolała kupić jej na przykład o takie. <laughs> Nie, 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 nie. Też będę musiała popobierać to wszystko, bo jak widzicie tutaj nic ciekawego nie mam. Dobra, zostawię to najwyżej. Też będzie trzeba jej zrobić biurko, oczywiście to wszystko się zrobi w swoim czasie. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Co ty będziesz robić? Aha, grać na gitarze, a ty sobie siedzisz na tablecie? Spoko. A Zosiu! Nie, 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 nie! Mam... Ojej! Co się stało tutaj? Częściej bywają szczęśliwi. O, jak fajnie! Okej, widzę, że ty tutaj już sama sobie pójdziesz do góry spać. No i bardzo fajnie. Bo ty tam nie miałaś łóżka, dlatego pewnie poszłaś do nich. A ty? Ty nie jesteś jeszcze wcale zmęczony. Weź prysznic, bo coś śmierdzisz, nie wiem dlaczego. To znaczy, no nie śmierdzisz, no ale prawie już śmierdzisz. <laughs> Czekaj, ja kliknęłam tobie. No dobra, to też możesz iść. A ty co będziesz robił? Napij się wody.
Agano.
No okej.
Oh.
Weź sobie skorzystaj. I możecie, nie wiem, wspólnie jakiś film pooglądać. Zosia zostawiła tu ten tablet jeszcze. Oglądaj kanał. A jakbym chciała stworzyć grupę? Czekaj. Aha, ty tu jesteś, dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Więcej opcji działania, dodaj do grupy.
Uh-huh.
I teraz stop.
Oglądaj telewizję razem. O, tak bym chciała, żeby sobie oni wieczorem pooglądali telewizję. Nie, zostaw to. Chodź. Chodź na TV. Czy ty możesz tutaj usiąść? Możesz. Okej. Obściskuj się. Layla, gdzie ty idziesz? Zostaw to! Chodź tu. I teraz właśnie bym chciała, żeby było obściskuj się. O tak. No gdzie ty leziesz? Nie! A!
Cripson.
Coś mi nie idzie, no.
Oh.
Siedź mi tu.
Calypso.
Never love forever.
Usiądź. Zostaw to.
Sheep.
Just I.
O rany boskie. I teraz czekajcie. Zrób masaż. Szepcz słodkie słówka. Nie. <laughs> Obściskuj się. O, to chciałam zobaczyć, bo tej animacji nie widziałam jeszcze. <gasps> Co? Boli go głowa. Ojej, ojej, tego nie było wcześniej.
Yabriste.
Oh.
O. O.
Oh.
Yips.
Oglądaj aktualny kanał, a ty graj w grę. Ty z tymi grami to mnie normalnie, no. Czy u ciebie wszystko w porządku? Co się dzieje?
Ah!
Yo, Bluffy!
Potwór?
Ah! Denzo Bamu?
Zosia odkryła, że pod jej łóżkiem mieszka dziwny stwór.
Huh? Jarna. Weba, Shidash!
Opryskaj potwora spod łóżka. Chodź, tatuś, na ratunek.
Oh!
Jaka fajna opcja w ogóle!
Oh! Ah!
Tatuś, szybciej, no bo on ucieknie.
Oh no!
Chodź tu. A faktycznie tam coś było.
Will Kavina Renix? Chop away.
Potworów nie ma. Potworów nie ma, zobacz, kochanie. Udziel cennej lekcji, więcej opcji, przyjazne. Obejmij, chodź, nie ma się czego bać, nic się tutaj nie dzieje. Możesz iść już spać.
Garda.
<laughs> Oh!
Śpij. Dobra.
Sha.
I idź spać.
Sheena Wall Larby. Basa!
Oh yeah.
No, ale już nie gadamy, nie gadamy.
Varza?
Idziemy spać.
Archa? Weeza? Hooray! Hello!
Mam nadzieję, że już nie będziesz wstawała w nocy.
Ah.
Okej, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!